Pokażę wam, jak powiesić balona na suficie. Sufit musi być betonowy, nie drewniany, jak w niektórych chałupach to bywa. Uwaga. I voila. Wisi, yeah!
Mój.
Teraz balon kolegi. Kolega. Cześć! I wisi! Tada! Dawaj stołek. Taki balon potrafi wisieć pół godziny. Jest to dobre rozwiązanie, kiedy brat cię gnębi, możesz mu zrobić coś takiego. Tada! Ale potem jak fajnie strzela w rękę.